Że Boże Narodzenie to bzdura. To naprawdę bardzo zabawny stary dziwak. Te wszystkie wady czczą się na nim. Jest samotny i dlatego godny litości.
On jest chyba bardzo bogaty.
Co z tego? Nie ma z tego bogactwa żadnego pożytku. Sam z tych pieniędzy nie korzysta, a nie dzieli się z innymi.
Wcale mu nie współczuję.
A ja tak, żal mi go ogromnie. Będzie sam w te święta, w ponurym mieszkaniu. Postanowiłem, że bez względu na jego upór będę go zapraszać co roku. Może wreszcie zmieni zdanie i zobaczy, co traci.
Nie licz na to, on się nigdy nie zmieni.
Niech sobie będzie jaki jest, a ja i tak będę go zapraszać. Życzę mu wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Zdrowie wuja Scrooge'a!
Widzisz tylko potwora?
Co się właściwie stało?
Nic więcej nie wiem. Słyszałam tylko, że umarł.
Nigdy nikomu nie współczuł.
Umarł.
Zdaje się, że tej nocy.
Czy to nie wszystko jedno?
Nigdy nikomu nie pomógł.
Cóż mu się stało? Chorował? Ja była pewna, że ten nigdy nie umrze. Na co umarł?
Bóg raczy wiedzieć. Mnie to nic nie obchodzi.
Nigdy nikogo nie kochał.
A co zrobił z majątkiem?
Musiał komuś zapisać.
Pewnie pieniądze schował pod podłogą.
Zabierze je ze sobą do grobu.
A może zakopał w ogrodzie? Stary sknera.
Nigdy nikomu nie pomógł.
Nigdy nikomu nie współczuł.
Nigdy nikomu nie pomógł. Nigdy nikomu nie współczuł. Nigdy nikogo nie kochał. Dobrze, że umarł.
Ciekawe, czy ktoś przyjdzie na pogrzeb.
Nikt go nie lubił. Dobrze, że umarł.
Był najgorszym człowiekiem, jakiego znałam.
O jednego szubrawca mniej na świecie!
Wtedy Jezus rzekł do niego: schowaj swój miecz do pochwy, bo wszyscy, którzy za miecz chwytają, od miecza giną. Ewangelia według świętego Mateusza.
Człeku, co Boga się nie boisz, człeku, co Boga się nie boisz, człeku, co niesiesz śmierć zdradziecką, człeku, co niesiesz śmierć zdradziecką, człeku, ty uczyń znak pokoju, karmiąc choć jedno głodne dziecko. Zdrowia, pogody i pieniędzy, i żeby pierwszy milion biedy. Zło jest rodzonym bratem nędzy, wojna jest zawsze siostrą biedy. Zło jest rodzonym bratem nędzy, wojna jest zawsze siostrą biedy. Człeku, co Boga się nie boisz, człeku, co Boga się nie boisz, człeku, co niesiesz śmierć zdradziecką, człeku, co niesiesz śmierć zdradziecką, człeku, ty uczyń znak pokoju, karmiąc choć jedno głodne dziecko. Fortuny, by móc zaznać świata i niechaj dzieci zdrowo rosną. Zło bywa zwykle nędzy bratem, wojna jest zawsze biedy siostrą. Zło bywa zwykle nędzy bratem, wojna jest zawsze biedy siostrą. Człeku, co Boga się nie boisz, człeku, co Boga się nie boisz, człeku, co
Śmierć zdradziecką, człowieku, co niesie śmierć zdradziecką, człowieku, ty uczyń znak pokoju, karmiąc choć jedno głodne dziecko. Szczęścia, by zawsze móc wygrywać, bo wygrywanie najciekawsze. Zło bratem nędzy zwykle bywa, wojna jest siostrą biedy zawsze. Zło bratem nędzy zwykle bywa, wojna jest siostrą biedy zawsze. Człowieku, co Boga się nie boisz, człowieku, co Boga się nie boisz, człowieku, co niesiesz śmierć zdradziecką, człowieku, co niesiesz śmierć zdradziecką, człowieku, ty uczyń znak pokoju, karmiąc choć jedno głodne dziecko. Człowieku, co Boga się nie boisz, człowieku, co niesiesz śmierć zdradziecką, człowieku, ty uczyń znak pokoju, karmiąc choć jedno głodne, karmiąc choć jedno głodne, karmiąc choć jedno głodne dziecko.
Duchu, wysłuchaj mnie. Nie jestem już tym człowiekiem, jakim byłem przed pojawieniem się Marleya. Dobry duchu, powiedz, że jeśli zmienię swoje postępowanie i naprawię błędy, to uda się odmienić moją przyszłość. Błagam, powiedz, że wszystko może się jeszcze zmienić. Litości! Litości! Ratunku! Zmienię się, obiecuję! Ratunku! Ratunku! Będę pamiętał o przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Niech niebo i Boże Narodzenie będą błogosławione za szansę, jaką mi dano. Naprawię wszystko. Jestem pewien, że wszystko może się jeszcze zmienić.
Jaki dziś dzień? Co za dzień dziś mamy?
Jaki dzień? Dziś Boże Narodzenie.
A więc go nie straciłem. Duchy dokonały wszystkiego w ciągu jednej nocy. Chłopcze, posłuchaj. Idź ku wielkiego indyka, poślę go mojemu kanceliście, a następnie uda się do Freda na świąteczny obiad.
Ten szczególny dzień się budzi, niosą ciepło w każdą sień. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie na promienna, gasząc w sercach naszych złość. I nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka noc. Tyle żalu w nas, śpiewu świątny czas. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Potem przyjdą dni powszednie, braknie nagle ciepłych słów. Najjaśniejsza gwiazda zerwie i niepokój jak co roku wróci znów.
Nie jeden świt powróci z kąpiem głąb, brzemieniem spraw i trosk. Powróci twarzy mas na powitanie dnia, znów milczenie serc regułą będzie nas. Choć tyle żalu w nas i niepuświony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak, choć tyle żalu w nas i niepuświony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.